Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku siedemset dziewięćdziesiąt sześć Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na poniedziałek, piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Dziedzictwo odcinek siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Co się wydarzy? Neze jest pod wrażeniem zachowania Timura, jednak jej zachwyt nie trwa długo. Dziewczyna odkrywa, że to Folken podpowiada Timurowi, co mówić i jak się wobec niej zachowywać. Karacali w końcu odzyskuje przytomność. Początkowo nie jest skory do współpracy, lecz po odsłuchaniu nagrania, na którym Nedim oświadcza, że zamierza go zabić, mężczyzna zgadza się wziąć udział w planie. Zwabia Nedima w umówione miejsce i nakłania go, by do wszystkiego się przyznał. Na chwilę przed tym, gdy policja pod dowództwem Ferita ma aresztować Nedima, na miejscu spotkania nieoczekiwanie pojawia się Nana, która podsłuchała wcześniejszą rozmowę Nedima. Nedim bierze Nanę jako zakładniczkę i wyrywa się policji. Rozpoczyna się pościg. Tymczasem Nedim zwraca się o pomoc do Idrisa. Ayse i Ferit bardzo się kłócą, nie szczędząc sobie przy tym przykrych słów. Akasya dochodzi do wniosku, że powodem takiego ich zachowania może być tylko gorące uczucie, które ich łączy. Mimo sprzeciwu Ferita Akasya postanawia się z nim rozstać. Dziedzi- Nowy, siedemset dziewięćdziesiąty szósty odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w poniedziałek, piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Serial można również oglądać na platformie T V P V O D. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnie